Cześć, z tej strony Chmura mówi, a dzisiaj Zyta Rudzka z książką Ten się śmieje, kto ma zęby. Za ten tytuł autorka w 2023 roku otrzymała Nagrodę Literacką NIKE. Książkę wydało wydawnictwo WAB i składa się z 253 stron. Zanim powiem o samej książce, to zatrzymam się jeszcze na chwilę przy nagrodzie NIKE i w kilku zdaniach za Wikipedią przybliżę kilka szczegółów. Nagroda Literacka NIKE to polska nagroda literacka za książkę roku przyznawana od 1997 roku. Jej celem jest promocja polskiej literatury współczesnej ze szczególnym uwzględnieniem powieści. Fundatorami nagrody są Gazeta Wyborcza i Fundacja Agory. Jest to nagroda na wzór brytyjskiego Bookera, która powstała z inspiracji Henryki Bochniarz, która namówiła Adama Michnika do zaangażowania się w projekt i przez pierwsze 10 edycji była współfundatorem nagrody razem z Gazetą Wyborczą. Nagroda Literacka NIKE, przyznawana za pojedynczą książkę, zaliczana jest do freestyle'owych nagród literackich, luźno zdefiniowanych regulaminowo. Spostrzegana jest jako nagroda będąca sprężyną dla książek niełatwych. Autor nagrodzonej książki otrzymuje statuetkę NIKE, zaprojektowaną przez Gustawa Zemłę oraz nagrodę pieniężną w wysokości 100 tysięcy złotych. Tyle Wikipedia, a teraz przechodzimy do tematu naszego dzisiejszego spotkania. Na odwrocie książki Ten się śmieje, kto ma zęby czytamy. Moja bohaterka straciła miłość, męża, pracę. Niewielki dorobek wyprzedała na bazarze. Ale Wera jest nie do zdarcia. Nie celebruje utraty, nie chce być wdową ani ofiarą. Kocha kogo chce i żyje jak chce. Stąd jej siła. Spotykam ciągle takie kobiety. Chciałam oddać im głos. Pisze Zyta Rudzka. A Zyta Rudzka to laureatka Nagrody Literackiej Gdynia za książkę Krótka wymiana ognia. Powieść weszła do finału Nagrody Literackiej NIKE 2019 roku oraz została uznana za jedną z 10 najlepszych polskich książek dekady przez tygodnik Polityka. W 2020 roku za tryptyk powieściowy Ślicznotka doktora Józefa, Krótka wymiana ognia i Tkanki miękkie pisarka otrzymała Nagrodę Odry, a w 2021 roku Nagrodę Literacką Miasta Warszawy oraz Nagrodę Literacką Gryfia za powieść Tkanki miękkie. Powieść Ten się śmieje, kto ma zęby w 2023 roku została uhonorowana Poznańską Nagrodą Literacką imienia Adama Mickiewicza, Nagrodą Literacką Miasta Warszawy oraz Nagrodą Literacką NIKE. Zyta Rudzka jest także autorką sztuk teatralnych wyróżnionych m.in. Gdyńską Nagrodą Dramaturgiczną oraz Gold Remi na World Fest Independent Film Festival w Houston. Treścią książki jest historia małżeństwa Wery i Karola. Ona jest fryzjerką męską, a on dżokejem.
On umiera, a ona wyrusza w miasto, aby załatwić mężowi buty do trumny. Z jednej strony Wera traci wszystko, co dla niej najważniejsze. Męża, pracę, miłość, sens, można by powiedzieć górnolotnie, ale pomimo tego nie poddaje się. Daleko jej do roli ofiary i wbrew wszystkiemu nadal żyje tak, jak chce. I tu się musimy zatrzymać. Koniecznie. Wera żyje tak, jak chce. I to jest życie specyficzne, bo bohaterka ma wszystko w dupie. Nie ma pieniędzy, bo nie myślała o przyszłości. W parku pożycza telefon, żeby zadzwonić, a byłych kochanków prosi o ubrania dla zmarłego męża, więc jest totalnie niezaradna życiowo. Jest też wulgarna. Kilka cytatów. Pani dobrze znała mojego męża? Z widzenia czy z przyrodzenia? Żadna kobieta urody mu nie doda. Żadne ruchanie lat nie odejmie. Żadna miłość śmierci łba nie urwie. Pały to akurat wstydzić się nie musisz. Ja dużo kutasin widziałam i uwierz mi, dżokej, masz konia jak w zaprzęgu sołtysa. Między nami od dawna ani dupa, ani rozmowa się nie klei. Ta książka jest ciekawa. Tak od strony językowej, jak i podejścia autorki do swojego bohatera. Bohatera, który jest z gruntu antypatyczny. Nie lubię Wery, bo choć może i w niektórych momentach wzbudza współczucie, to po chwili skutecznie je burzy swoją wulgarnością i patologicznym podejściem do rzeczywistości. Cytat. Ile pani waży przy wzroście? Nagle odwrócił głowę, spojrzał na mnie. Wyczekałam. A bo ja wiem, swoje ważę. Wagę sprzedałam. A to była porządna waga, zawodowa. Dżokej musiał się cały czas ważyć. Rano, wieczorem, z siodłem, bez siodła. Taka robota. Zalecam wizytę u lekarza rodzinnego. Ja nie mam rodziny. Lekarz pierwszego kontaktu. Uda się pani z wagą. Chodzę, gdzie chcę. Dobra, dobra. A syn czy tam jaka córka z matką prywatnie pójdzie. Dzieci nie mam. Umarlak za późno się dowiedział, jak się do robienia dzieci zabrać. Jak na wdowę, to ma pani dobry humor. Coś muszę mieć. Zamyślił się, wstał, inaczej, pokulony, jakby się znowu zbierał sen odgarnąć. A w śnie jego popachy. Golenie byle jak rozstawione, kolana ugięte. Szybko się ożywił. Miał na to gimnastyczne sztuczki. Wlepił się we mnie jakby na jedno oko. Jest pani głodna? A doktor jest? Dobra, dobra. Kręci się pani w głowie? Omdlenia? Za dużo pytań jak do wdowy. Na początku powiedziałem, że nagroda Nike postrzegana jest jako nagroda będąca sprężyną dla książek niełatwych. I tu w 100% udało się taką książkę nagrodzić, bo to słowo niełatwych idealnie do niej pasuje. Może i jej lektura nie będzie dla was wydarzeniem literackim roku. Może będzie wam się kojarzyć z rynsztokiem, a może będziecie nią zachwyceni. Myślę, że NIKE w tym przypadku idealnie spełniła swoją rolę. Warto tę książkę przeczytać, żeby po prostu mieć o niej zdanie. I to wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia.